Nawet papież Jan Paweł II jest generalnie projektem rusofobicznym z samego w ogóle, od samych korzeni. Wszystko, naprawdę, to jest bardzo fantastyczne. Wszystko, co Polska robiła w ostatnich 300 latach, jest, zdaniem autorów, jest wynikiem polskiej wewnętrznej rusofobii. Nawet rozbiory. No przecież to my żeśmy spartolili tak naprawdę nasz los.
To prawda.
Rosjanie nas od samych siebie ratowali w XVIII wieku. Wszystko. I to jest fantastyczne, że wiesz, dobra propaganda operuje prawdą. Nie buduje takich piramidalnych konstrukcji opartych wyłącznie na mit na micie, mit na micie, bo one stają się właśnie rodzajem komiksu, że można łatwo to obśmiać, trudno to komentować na poważnie. Więc tutaj jest takie nagromadzenie mitów, że człowiek zaczyna czytać trochę jak jakąś taką właśnie trochę parodię i w tym sensie źle trafili. Czy chcieli zaspokoić jakiś gust, obawiali się, że jakiekolwiek pozytywne słowo o Polsce, a czy o PRL-u jest troszkę, ale nawet PRL-owi się dostało, że był antyrosyjski w duchu, że nie doceniał PRL tej wielkiej ofiary, którą Związek Sowiecki dał po II wojnie światowej.